Przepis na mielone mięso, który podbija świat. Włóż kapustę do torby. Zalej gorącą wodą. Zwiąż torbę. Pozostaw do namoczenia na 15 minut. Oddziel liście kapusty. Rozłóż liście kapusty na stole. Włóż mielone mięso do miski. Dodaj dwie pokrojone w kostkę pomidory. Jedną drobno posiekaną zieloną paprykę, ugotowany ryż, bułka tarta, czarny pieprz i sól. Dobrze wymieszaj. Rozbij jedno jajko i wymieszaj ponownie. Uformuj duże kotlety. Połóż kotlety na liściach kapusty. Rozprowadź nadzienie wałkiem. Zetrzyj mozzarellę na dużych oczkach tarki. Połóż mozzarellę na nadzieniu. Przykryj liśćmi kapusty. Jedną z krawędzi pokrój na paski. Zakręć paski kapusty z nadzieniem. Zwiń kapustę z nadzieniem. Przykryj skręconymi paskami. Pokrój roladę na równe plastry. Wlej sos pomidorowy do formy do pieczenia. Włóż rolady do formy. Piecz przez 30 minut. Rozpuść masło na patelni. Dodaj posiekany czosnek i mąkę. Ciągle mieszając, wlej mleko i bulion warzywny. Dodaj starty parmezan. Dopraw czarnym pieprzem, solą i proszkiem czosnkowym. Wymieszaj sos.